Jak się słucha takich historii, to nie da się obok tego przejść obojętnie.
Bo myślmy sobie początek drugiej wojny światowej. Polska była bardzo młodym krajem. Część była narodowa, część była Żydami, część była katolikami, część nie wierzyła, część była z rejonów Ukrainy, część Kaszubami. To Polska był patchworkiem i się poszli wszyscy bić. A nie sobie myśleli ci z Kaszubów, tak w sumie do Niemców to nam trochę bliżej. To my się nie ruszamy, bo my będziemy Volksdeutschami. A ci z terenów obecnej Ukrainy, to ten Związek Radziecki obecnie wkroczył, to może sobie wstąpimy do U P A. Jakoś nie rozważali, że lubią tego prezydenta, nie lubią, kto był Piłsudczykiem, a kto nie był. No, wzięli broń i poszli. Więc to taki osobisty wywód nad ocenianiem ludzi, którzy się decydują na wielkie rzeczy. I to nie chodzi absolutnie, Kulesza nie jest tym wielkim człowiekiem. Jestem szeregowym, który kilka, no bardzo krótko służy, ale ja służę z bohaterami.
Jak się słucha takich historii, to nie da się obok tego przejść obojętnie.
Mam ogromny żal, że po pierwsze do siebie, że ja tych ludzi nie zauważałem. Czyli ja nie wiedziałem, że mieliśmy i mamy takich bohaterów. I teraz jedyne, co mo- mogę zaapelować do takiego Wojtka, jak ja siebie, że przy czym podkreślam, zawsze miałem szacunek do munduru. Ale nie mów, że to był jakiś debil, który został wysłany, jest zbrodniarzem, bo walczył w Iraku. Nie on się sam tam wysłał, ty go wysłałeś i polityków, na których głosowałeś, to do, do nich mniej, mniej żal. Podziękuj mu, bo on nie stchórzył. Wykonał to, na co ty się nie pisałeś. On za tobą nie biega, ty za nim nie biegaj z wyrzutami.